Śmieci segregowane czy niesegregowane? Wybór należy do Jaworzan, którzy na wypełnienie i złożenie deklaracji mają czas do piętnastego kwietnia. Od pierwszego lipca, zgodnie z ustawą, to gmina będzie pobierać opłaty za odpady. Są dwa rodzaje deklaracji. Żółte dla mieszkańców lokali oraz zielone dla firm, sklepów czy szkół. Deklaracje wraz z instrukcją już trafiły do mieszkańców. Należy je wypełnić, podpisać i do piętnastego kwietnia złożyć w jednym z punktów wskazanych w instrukcji dołączonej do deklaracji, czyli między innymi w Urzędzie Miejskim, w siedzibie Administracji Spółdzielni Mieszkaniowej przy ulicy Starojaworskiej dwadzieścia dziewięć lub Moniuszki jeden oraz w Zarządzie Lokalami Komunalnymi. Nowy system odbioru nieczystości w przypadku mieszkańców zasobów Spółdzielni Mieszkaniowej Lokatorsko-Własnościowej niewiele zmieni się w stosunku do obecnie obowiązującego. Tak jak do tej pory odpadki tak zwane mokre wrzucać będziemy w tym samym miejscu, czyli do dużego kontenera. Tak samo z odpadami szklanymi. Natomiast makulaturę i zgniecione plastikowe butelki oraz inne plastiki zbierać będziemy do worków oznakowanych indywidualnym kodem paskowym pobranym z Urzędu Miasta. Oznakowane worki wrzucać będziemy do nowych kontenerów siatkowych, które będą ustawione w tych samych miejscach co kontenery na odpadki. Nowością będzie również wnoszenie na konto Urzędu Miasta opłaty wynikającej ze złożonej deklaracji. Ponieważ od pierwszego lipca śmieci staną się własnością gminy i opłaty za ich wywóz będą wnoszone na konto Urzędu Miasta, to od lipca opłaty wnoszone do spółdzielni będą pomniejszone o kwoty za wywóz śmieci. Osoby mające zawarte indywidualne umowy na wywóz odpadów muszą je wypowiedzieć z odpowiednim wyprzedzeniem, tak aby od pierwszego lipca nie ponosić podwójnej opłaty za wywóz śmieci. Nie muszą tego robić ci, którzy umowy mają podpisane z KOMD.